S P, pieniądze, samochody, domy, figura, wygląd, to wszystko jest Twoje już teraz, jeżeli zrozumiesz tą rzecz na temat manifestacji. To nie techniki, to nie jest rozciągnięte w czasie, to nie jest dla wybranych, to jest dla tych, którzy zrozumieli tą jedną rzecz. Dlaczego chcesz S P? Dlaczego chcesz pieniędzy? Dlaczego chcesz domu? Dlaczego chcesz samochodów? Dlaczego chcesz świetnie wyglądać? Ano dlatego, żeby czuć się w pewien sposób. Chcesz czuć się kochana, chcesz czuć się bogata, chcesz czuć się bezpieczna. To dlatego chcesz tej manifestacji. Dzisiaj wiemy już więcej. Wiemy, że Twoje moce manifestacyjne wynikają z faktu, że to Ty jesteś kreatorem, że jesteś świadomością, duszą, że jesteś częścią Boga, a to wszystko, co się dzieje dookoła, to pole kwantowe na, i działa na zasadzie projektora. Wiemy, że tylko tu i teraz istnieje i że to nie my manifestujemy, że to nie my przyciągamy, to nie my kreujemy, że kreacja jest skończona i leży ona na konkretnej częstotliwości. Więc jeżeli wiemy, że tylko tu i teraz, że ty jesteś kreator, że to leży na konkretnej częstotliwości i że chcesz manifestacji S P, pieniędzy albo domu, bo chcesz się czuć w pewien sposób, to dzisiaj, teraz postanawiasz, że to masz i czujesz się w ten sposób. Nawet nie musisz się czuć, to nie jest tak, że teraz musisz się czuć, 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 czuć. Nie, postanowiłaś, you know the feeling, znasz to uczucie i żyjesz. I tyle. Nie popadasz w stare, nie popadasz w myśli, nie popadasz w autosabotaż. Dobra, popadniesz, to se przypomniesz. To se przypomniesz, what is going on, gdzie ty idziesz, po co ty idziesz, co już jest, lepiej niż możesz sobie wyobrazić. I na tym polega ta gra. Wszystko, cała manifestacja podana na talerzu, nie za ma co.